Witam. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak zrobić nawóz i opryski z pokrzyw. Zapraszam do oglądania. Potrzebne nam będą świeże pokrzywy, najlepiej młode, które jeszcze nie zakwitły. Ja po swoje wybrałem się na miedzę do sąsiada, nieopodal mojej działki. Zebrane pokrzywy rozdrabniam i wkładam do plastikowego wiaderka. Następnie zalewam 10 litrami deszczówki. Przykrywamy gazą, pieluchą tetrową lub firanką, aby nie topiły się owady. Następnie przykrywam, aby ograniczyć parowanie, wydzielający się odór oraz zabezpieczamy przed deszczem. Okrywamy tak, aby nie ograniczyć dostępu do powietrza. Odstawiamy na słoneczne lub półcieniste miejsce z dala od domu. Raz na kilka dni mieszamy. Przecedzamy przez durszlak. Tak powstałą gnojówką już możemy podlewać rośliny, pamiętając, aby rozcieńczyć gnojówkę. Jedna część gnojówki na 10 części wody.
Aby używać gnojówki jako oprysku, musimy przefiltrować jeszcze raz. Najlepiej przez gazę, aby opryskiwacz się nie zapychał. Do oprysku używamy jednej części gnojówki i 20 części wody. Ja na 5-litrowy baniak używam 250 ml gnojówki. Zamiast gnojówki możemy używać wyciągu z pokrzywy. Robi się go znacznie szybciej, a efekt jest podobny. Zamiennie stosowany jest także wywar z pokrzyw. Dziękuję za uwagę. Jeśli filmik się podobał, wciśnij lajka oraz zasubskrybuj mój kanał. Jednocześnie chciałem podziękować za dotychczasowe subskrypcje oraz lajki. Do zobaczenia.